Większość z najciekawszych obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających ma miejsce przypadkiem. Tak też było i tym razem, gdy entuzjasta zabawy dronem zdołał uwiecznić niezwykły obiekt przelatujący tuż w jego okolicy. Zgodnie z relacją świadka, jego dron został umieszczony na wysokości około 120 metrów w celu nagrania pożaru pola leżącego około 10 km od jego domu. UFO jest widoczne przez niecałą sekundę, a sam kształt dziwnego obiektu ukazuje się przez zaledwie kilkanaście klatek nagrania. Zdecydowanie nie mógł to być ptak, ale w związku z tym, co takiego ukazało się na nagraniu? Obiekt przypomina nieco pocisk, ale trudno wyobrazić sobie, że amerykańskie wojsko wystrzeliwałoby rakietę w obszarze mieszkalnym. Zresztą jej silniki byłyby pewnie słyszalne, a nic takiego nie zostało zgłoszone w relacji świadka. Pozostają chyba dwie opcje, które jako tako uzasadniają tę obserwację. Albo mamy tu do czynienia z tajnym rządowym projektem superszybkiego pojazdu latającego, albo rzeczywistym pojazdem obcych. Oczywiście rozumiem, że trudno zaakceptować tę drugą opcję, ale biorąc pod uwagę to, co widać na nagraniu, bardzo trudno sformułować jakiekolwiek logiczne wyjaśnienie. W razie chęci wytłumaczenia tej obserwacji w inny sposób, link do nagrania znajdziecie poniżej. Gdybyście tak jak ja mieli problemy z zaobserwowaniem go na własne oczy, obiekt jest widoczny w okolicy minuty 55.